Jest rok 30. Maryja z Nazaretu. Apostołowie, kilku uczniów Jezusa oraz grupa pobożnych niewiast prowadzą ustronne życie w domu, gdzie odbyła się ostatnia wieczerza. Miejsce Judasza Iskarioty jako 12. apostoła zajmuje Maciej. Podczas żydowskiego święta plonów, tak zwanej Zielonych Świąt, Duch Święty zstępuje na Maryję i braci chrześcijańskich. Natchnieni szczególną siłą wewnętrzną, wychodzą, by głosić Ewangelię. U schyłku dnia mają już za sobą 3000 chrztów. Ewangelia rozchodzi się z ust do ust. Pielgrzymi z różnych stron, którzy byli świadkami tego, co wydarzyło się w Jerozolimie, wracają do swoich domów, niosąc tę wyjątkową wiadomość. Działają już w Judei, Rzymie, Arabii, na Krecie, w Libii, Egipcie, Frygii, Pamfilii, Poncie, Kapadocji, Azji Mniejszej, Mezopotamii oraz wśród Medów, Partów i Elamitów. Ślady tych pierwszych ośrodków chrześcijańskich zanikają jednak dość szybko i ponownie pojawiają się dopiero w następnym stuleciu. W Jerozolimie apostołowie dokonują pierwszych cudów i spotykają się z pierwszymi prześladowaniami. Dobra nowina znajduje najlepsze przyjęcie wśród mieszkańców Judei pochodzenia greckiego, ale także wśród kapłanów żydowskich dochodzi do pierwszych, choć nielicznych, nawróceń. Zostaje wybranych 7 diakonów, spośród których szczególną odwagą i gorliwością wyróżnia się Szczepan. Jego męczeństwo zapoczątkowuje okres systematycznych prześladowań, które zmuszają najbardziej znanych członków wspólnoty do opuszczenia Jerozolimy. Zachowało się kilka niezbitych świadectw dotyczących tej zesłanej przez opatrzność diaspory, rozproszenia. Diakon Filip udaje się do Samarii, a następnie podczas wędrówki z Jerozolimy do Gazy chrzci dworzanina królowej Etiopii. Później kontynuuje ewangelizację nad Morzem Śródziemnym, od Gazy do Cezarei. Apostołowie Piotr i Jan nauczają w Samarii i Górnej Judei. Wielu chrześcijan wędruje po wsiach Judei i Samarii, przyczyniając się do dalszego rozprzestrzeniania się chrześcijaństwa. Wspomniany urzędnik królowej Etiopii powraca do swojej ojczyzny, niosąc tam zapał, jaki wzbudziło w nim przyjęcie chrztu. Piotr z odwagą i stanowczością kieruje u boku Maryi z Nazaretu pierwszym kościołem. W latach 40. udaje się do Liddy, Jafy i Cezarei. Po uwięzieniu zostaje w cudowny sposób uwolniony przez anioła i dobrowolnie wybiera wygnanie do Antiochii w Syrii, gdzie zostaje pierwszym biskupem. W późniejszym okresie głosi Ewangelię w Kapadocji, Poncie, Galacji, Bitynii i Macedonii. W 42 roku zatrzymuje się prawdopodobnie w Koryncie, a stamtąd udaje się do Rzymu. W roku 50 ponownie spotykamy go. Przybywa do Jerozolimy na Sobór Apostolski. W drodze powrotnej do Rzymu zatrzymuje się jeszcze na krótko w Antiochii i Koryncie. 29 czerwca 67 roku, za panowania Nerona, zostaje ukrzyżowany na Wzgórzu Watykańskim.
Chrześcijańska diaspora w 42 roku, a więc 12 lat po zmartwychwstaniu, zaczyna się okres rozproszenia apostołów, wywołany między innymi prześladowaniami. Wiadomości, jakie na ten temat posiadamy, pochodzą z raczej wiarygodnych źródeł. Od Euzebiusza z Cezarei, z tradycji apostolskiej i ludowej. Jan prowadzi działalność w Jerozolimie, Samarii i nad rzeką Jordan. W 62 roku przebywa w Efezie, gdzie sprawuje funkcję biskupa, szczególnie interesują go kościołami w Smyrnie, Filadelfii, Pergamonie, Tiatyrze, Sardes, Laodycei, Popatmos. Umiłowany apostoł kończący wiek zostaje zesłany na wyspę jako starzec w Efezie, gdzie zostaje pochowany. Tomasz prowadzi ewangelizację krainy Partów i prawdopodobnie dociera do Kranganore i Kilonie w Indiach, gdzie zakłada wiele kościołów, między innymi w Mylapore. Umiera śmiercią męczeńską, a jego ciało zostaje przeniesione najpierw do Edessy, potem na wyspę Kios, a wreszcie do Ortony na wybrzeżu Adriatyku. Andrzej udaje się z misją do kraju Scytów, do Tracji, Achai, Bitynii i na wybrzeże Morza Czarnego. Mateusz zwraca się najpierw do Judejczyków, potem zaś, jak podają dzieje imieniu Temidy, wyrusza ku Etiopii. W Myrnie ponosi męczeńską śmierć za sprawą tamtejszego króla Jubana, który wkrótce potem sam się nawraca. Ciało apostoła zostaje przeniesione najpierw do Paestum, a stamtąd do Salerno. Bartłomiej wędruje po Armenii, gdzie udaje mu się nawrócić króla Polimeusa i ludność 12 miast. Stamtąd udaje się na północ, zahaczając o królestwo Omerytów, Jemen i zachodnie Indie. Ginie śmiercią męczeńską w Albanopolis w Armenii, a jego relikwie od 983 roku spoczywają na wyspie Tybrze w Rzymie. Filip naucza wykształconych kręgów Ateńczyków, a później udaje się do kraju Partów, Azotu, Nikatery i Hierapolis we Frygii. Tam, z polecenia konsula rzymskiego, zostaje zamęczony i pochowany na miejscu. Jego doczesne szczątki są dziś czczone w rzymskim kościele świętych apostołów. Juda Tadeusz, Adai, niesie dobrą nowinę wsiom Adiabene i Osroene w Mezopotamii. Legendarna nauka Adai podaje, iż apostoł dotarł tam jakoby w celu zadośćuczynienia obietnicy, którą sam Jezus dał królowi Abgarowi Fimby. Ponosi męczeńską śmierć w Bejrucie, a jego szczątki spoczywają w Rzymie, w Bazylice świętego Macieja. 13. apostoł głosi Ewangelię w Jerozolimie, Judei, a być może również w Etiopii. Ponosi męczeńską śmierć prawdopodobnie w Judei. Szymon Gorliwy kieruje się do Persji, a po śmierci Jakuba Młodszego, zrzuconego z wieży świątyni po 30-letnim sprawowaniu biskupstwa, zostaje biskupem Jerozolimy.
Jakub Starszy, brat Jana, głosi Słowo Boże w Judei i Samarii oraz może w wybrzeżach Hiszpanii. Zostaje wydany na śmierć przez Heroda Agrypę w 42 roku, a jego ciało zostaje przeniesione do Komposteli w Hiszpanii. Marek Ewangelista uważany jest za założyciela kościoła aleksandryjskiego, apostoła Delty Nilu, Pentapolis w Cyrenajce i Tebaidzie, ale za swego uważają go również kościoły w Wenecji i Akwilei. Łukasz, pogański lekarz, później zaś współpracownik Pawła i ewangelista, kończy swoją ostatnią misję w Grecji i umiera w Tebach. Po upadku Jerozolimy w 70 roku tamtejsi chrześcijanie chronią się w różnych miejscach przed prześladowaniami ze strony Rzymian i Judejczyków. Chrześcijaństwo powoli zatacza coraz szersze kręgi we wszystkich prowincjach rzymskich na Bliskim Wschodzie. We Włoszech już od czasów apostołów chrześcijaństwo promieniuje przede wszystkim z Rzymu, Pozzuoli i Pompei. Dociera do wielu miejscowości środkowych i południowych Włoch, a w dalszej kolejności stopniowo obejmuje także północne tereny kraju, aż po Dolinę Padu. W Pompei Ewangelia była znana już przed 79 rokiem, kiedy to miasto zniknęło z powierzchni ziemi. Pod koniec stulecia istniały tam również biskupstwa w Agrygencie, Benewencie, Bresci, Katanii, Fano, Florencji, Foligno, Luce, Mediolanie, Neapolu, Nepi, Padwie, Palermo, Pawii, Pozzuoli, Rawennie, Reggio di Calabria, Spoleto i Terracinie. W Galii, do której prowansalskich wybrzeży dotarł podczas swoich wędrówek Paweł, jego uczeń Krescencjusz rozszerza granice ewangelizacji aż po Dolinę Rodanu, gdzie zakłada kościół w Vienne. Trofim, uczeń Piotra, przyczynia się do powstania gminy w Arles. Według ludowej tradycji Linus, następca Piotra na tronie biskupa Rzymu, miał nauczać w południowej Galii i kierować kościołem w Besançon do 65 roku. Legendy głoszą, że w Prowansji nauczali Łazarz, Marta i Maria. Faktem jest natomiast, że pod koniec stulecia w Galii istnieją trzy biskupstwa. Aix w Prowansji, Marsylia i Sens. Na południowym wybrzeżu Hiszpanii, które było już celem wypraw Pawła, dane na temat działalności Kościoła przekazał dopiero Cyprian w III wieku. Wieszczenie gminne, oscylujące pomiędzy wiarą a legendą, popularne w VIII wieku, głosi, że Jakub Starszy, przybywszy tu z uczniami, założył kościoły w Urzei, Tuj, Kordobie, Elwirze, Guadix, Maladze, Lugo, Awili i Salamance. Potwierdzone historycznie jest natomiast istnienie pod koniec stulecia trzech innych kościołów w Tarragonie, być może dzieło Pawła, Geronii i Toledo.